Proszę państwa, ja naprawdę bardzo proszę, zachowujmy powagę, zwłaszcza że przyglądają nam się młodzi ludzie.
Gadżety. Gadżety.
Język, chociaż się nie zgadzamy w wielu kwestiach, może być zupełnie inny. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Premier. Stan, w jakim zastałem polską politykę zagraniczną, określam jako najbardziej eufemistycznie niezadowalający. Ze względu na ograniczenie czasu skupię się tylko na dwóch kwestiach kluczowych. Po pierwsze, w latach 2007-2015 podjęto szereg błędnych decyzji politycznych, które de facto osłabiły pozycję międzynarodową Polski. Te decyzje były podejmowane albo wskutek nierozpoznania kierunków rozwoju sytuacji międzynarodowej, albo jako owoc osobistych ambicji konkretnych osób. Po drugie, zasoby, którymi dysponowała Polska, nie były optymalnie wykorzystane do realizacji polskich interesów w konsekwencji tych błędnych decyzji, o których przed chwilą wspomniałem, ale także dlatego, że MSZ jako instytucja odpowiedzialna za realizację zadań i celów polskiej polityki zagranicznej było zarządzane w szczególny sposób autorytarny, charakteryzujący się nadregulacją wynikającą z wiary w moc aktów prawnych niższej rangi. Zarządzone audyty i kontrole wykazały jasno, że wiele procedur przepisów wewnętrznych nie było przestrzeganych, na przykład przepisy dotyczące realizacji inwestycji krajowych i zagranicznych, ewidencjonowania majątku, zawierania umów przez placówki, rozliczania kosztów delegacji służbowych. Błędne decyzje moich poprzedników były wielokrotnie przeze mnie i innych polityków mojej partii krytykowane. Od 6 miesięcy naprawiamy i odwracamy ich negatywne skutki. Priorytety polityki zagranicznej rządu Prawa i Sprawiedliwości przedstawiłem pod koniec stycznia Sejmowi. Informacja o konkretnych działaniach zrealizowanych w MSZ przez ostatnie 6 miesięcy znajduje się też w dokumencie zbiorczym przygotowanym dla pani premier w ostatnich dniach. O dwóch kwestiach chciałem teraz powiedzieć. Błędnych decyzjach politycznych, złym zarządzaniu. Główną przyczyną stanu, w jakim zastałem polską politykę zagraniczną przychodząc do MSZ-u po latach, były niewystarczające nasze własne, polskie zdolności do analizy tego, co dzieje się w otoczeniu międzynarodowym. Czy szerzej analizy szybko zmieniającej się sytuacji międzynarodowej. Nawet jeżeli ta analiza była gdziekolwiek prowadzona, to jej wyniki nie przekładały się na działania operacyjne polskiej polityki zagranicznej. A prioricznie przyjmowano na poziomie rządu błędne założenia. Przykładowo, pamiętamy hasło płynąć w głównym nurcie, wystarczy być w nurcie europejskiej polityki.
Skupiano się na kwestiach wizerunkowych, a nie na ochronie rzeczywistych interesów Polski. Unikano trudnych tematów w rozmowach z sojusznikami z NATO czy partnerami z Unii. Tutaj też była biała flaga, wspominana wielokrotnie dzisiaj przez moich kolegów. Szukano za wszelką cenę kompromisów, de facto drogą ustępstw czy nawet wasalizacji. Do dziś nie wiem, dlaczego na przykład tak wiele energii poświęciliśmy na troskę o formę polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, a nie o jej treść. Czy ktoś z Państwa pamięta priorytety, jakie przyświecały polskiej prezydencji w 2011 roku? Jeśli je przeczytam, to dzisiaj brzmi to jak żart. Integracja europejska jako źródło wzrostu. Krzyczano więcej Europy. Dzisiaj wiem, więcej Europy to więcej kryzysów w Polsce. Drugi priorytet. Bezpieczna Europa. Odnosiło to się do zewnętrznej polityki energetycznej, wzmocnienia zarządzania gospodarczego i tak dalej. Dzisiaj mamy już nie tylko Nord Stream 1, ale za chwilę będzie budowany Nord Stream 2. Trzeci, Europa korzystająca na otwartości. No więc wiemy dzisiaj, jak skorzystaliśmy na otwartości. To miał być rozwój Partnerstwa Wschodniego, europejskiej polityki sąsiedztwa. Ta polityka doprowadziła między innymi do Majdanu na Ukrainie. Ile to kosztowało? 430 milionów złotych na 6 miesięcy. Ponad 2 miliony z hakiem dziennie, obsługiwane przez ponad 1200 urzędników polskich w kraju i za granicą. Pytałem, czy coś się udało zrealizować? Bączka. To miał być gadżet promujący polską prezydencję, polską innowacyjność, polską technikę. Niestety nie działa. Nie działa. Jest wyprodukowany w taki sposób, że jest nierównoważony i nie działa. Dziesiątki tysięcy. Ołówek ekologiczny. Myśl techniczna, ale z logo. Z logo. 5 strzałek do góry kolorowych. Wymyślone logo. Wiecie za ile? 94 tysiące złotych. 94 tysiące złotych za te strzałki. To jest polityka dalej promowania, którą zarówno w prezydencji, jak i po prezydencji prowadzono. Polityka, którą nazywamy pedagogiką wstydu. Podstawową książką, którą chciano wtedy Zachłysnąć Europę. Była praca Inferno of Choices. To jest piekło wyborów. To miała być praca, która dawała potem niesławnemu historykowi tezę, że Polacy zabili więcej w czasie Holokaustu niż ktoś inny. To jest praca, która wisiała przez lata, która pokazywała, że Polacy są odpowiedzialni za to, co się stało w II wojnie światowej w Polsce. To jest praca, która dowodziła, że Polacy mieli wybór w Polsce okupowanej. Mogli pomagać, a nie pomagali. Jeśli myślicie, że to jest koniec, to się mylicie. Rok Chopina. Rok Chopina. Pomijam już ten komiks, jego wartość artystyczną, ale słownictwo jest jeszcze przed dobranocką. Nie zacytuję. Wystarczy, że państwo puścicie taśmy od Sowy i Amber Gold. To jest ten sam język. Tak miano docierać do uczniów i studentów tym samym językiem o anatomii człowieka. W moim wystąpieniu przed Wysokim Sejmem pod koniec stycznia opisałem w sposób pozytywny priorytety polityki zagranicznej rządu pani premier Beaty Szydło. Przedstawiłem to, co chcemy robić i dziś z dumą mogę stwierdzić, że priorytety są realizowane. Oceniając politykę minionych 8 lat, tylko sygnalnie przypomnę, jak wiele błędów popełniono w polityce wobec np. Federacji Rosyjskiej, gdzie zabrakło rzetelnej analizy sytuacji wewnętrznej w Rosji, a prognozy jej rozwoju okazały się całkowicie nietrafne. Dziś mamy dokumenty już w MSZ-cie, które pokazują, jak grano z Rosją przed Smoleńskiem i jak grano z Rosją po Smoleńsku. W czasie kryzysu na Ukrainie Polska nie znalazła się w tak zwanym formacie normandzkim. Nie wykorzystaliśmy wszystkich instrumentów, by w tym formacie się znaleźć. W czasie niedawnej wizyty w Mińsku od prezydenta Łukaszenki dowiedziałem się, że w kwietniu 2014 roku on jednak proponował premierowi Tuskowi włączenie się Polski do działania na rzecz rozwiązania konfliktu zbrojnego na wschodniej Ukrainie i doprowadził do Mińska, do porozumienia Mińska. To do niego przyjechali ludzie ze świata, z Berlina i z Francji. Tusk odmówił, a twierdził, że to nas wykluczono. Sam się wykluczył z możliwości rozwiązania konfliktu rosyjsko-ukraińskiego.
Stosunki z Białorusią przez kilka ostatnich lat były de facto zamrożone. Pomimo bliskich kontaktów z Berlinem, poprzedniemu rządowi nie udało się osiągnąć korzystnego dla Polski porozumienia z rządem Republiki Federalnej Niemiec. W takich sprawach jak sytuacja oczy się polskiej mniejszości w Niemczech, ani Nord Stream 1, ani Nord Stream 2, polityka migracyjna oraz wzmocnienie wschodniej flanki NATO. Również działania na rzecz zacieśnienia relacji Warszawa-Paryż nie zakończyły się sukcesem, o czym świadczy chociażby nieuwzględnianie Polski w głównych inicjatywach francuskich oraz podejmowanie wielu działań w ramach polityki skierowanej do wschodniego i południowego sąsiedztwa Unii przez Francję wspólnie z Niemcami, z pominięciem Polski, choćby formatu weimarskiego. Dynamika naszych relacji ze Stanami Zjednoczonymi przez ostatnie lata bardzo słaba. Poznaliśmy nawet obraźliwy termin na nazwę tych stosunków, również z Amber Roomu i Sowy. Obecnie tę dynamikę przywróciliśmy, czego dowodem jest intensywność kontaktów międzyrządowych w ostatnich miesiącach. Realizujemy program Prawa i Sprawiedliwości zawarty w dokumentach z 2014 roku i 2015. Program przewidywał przede wszystkim, że politykę zagraniczną polityce zostanie przywrócony charakter podmiotowy. Zgodnie z wyżej wymienionymi dokumentami odbudowaliśmy solidarność regionu, aby stworzyć koalicję państw Europy Środkowo-Wschodniej, tak by Polska mogła stać się rzecznikiem interesów regionu w Unii i w NATO. Zgodnie z koncepcją świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego zbudowano liczącą 16 państw oś północ-południe na wschodzie Europy. Odbudowujemy silne relacje ze Stanami Zjednoczonymi w dziedzinie bezpieczeństwa. Politykę pozaeuropejską, szczególnie w dziedzinie gospodarczej, opieramy również na takich kwestiach jak nowe relacje z Chinami, dla których Polska może stać się wrotami do Europy. Przywracamy placówki w Azji i Afryce. Relacje z Unią są oparte na stałym dialogu oraz na uczestnictwie w podejmowanych w Brukseli decyzjach, takich jak porozumienie z Turcją, fundusze dla Grecji, budowa Europejskiej Straży Granicznej, pomoc w ochronie granic na Węgrzech, Słowenii, Macedonii. Polska pozbyła się w ostatnich latach również wielu instrumentów oddziałania międzynarodowego. Wskażę chociażby tylko jeden. Do dziś nie wiem, dlaczego Polska zrezygnowała z udziału w operacjach pokojowych ONZ.
Udział w tych operacjach nie wiązał się z dużym zagrożeniem dla uczestniczących w nich żołnierzy, a koszty udziału w tych operacjach były zawsze refundowane przez ONZ. Był to ważny instrument oddziaływania na forum międzynarodowym, tak bardzo dzisiaj potrzebny i tak bardzo dzisiaj brakujący w rozgrywce o solidarne zachowanie. To błędne rozeznanie sytuacji międzynarodowej szczególnie intensywnie ujawniło się po roku 2010. Ministerstwo Spraw Zagranicznych, zamiast być miejscem refleksji nad polską polityką zagraniczną i jej kreowania, zajmowało się raczej promocją ówczesnego ministra. Podobnie rzecz się miała z nadzorowanym przez MSZ Polskim Instytutem Spraw Międzynarodowych, co dobitnie wykazała zarządzona przeze mnie kontrola. Wszystko wskazuje na to, że w tym przypadku padną zarzuty prokuratorskie. PiS przechodzi obecnie proces gruntownych zmian. W pewnym momencie cele polskiej polityki zagranicznej zostały zdominowane przez starania szefa MSZ o uzyskanie wysokiego stanowiska w organizacjach międzynarodowych, a chwilę później przez starania o uzyskanie innego wysokiego stanowiska dla nadszefa, szefa MSZ albo szefa szefów z Kaszub, można powiedzieć. Warto zapytać, jaki jest pożytek z tego wszystkiego dla Polski. Nie mam wątpliwości, że różne działania mojego poprzednika niewątpliwie przyczyniły się do wzrostu jego rozpoznawalności międzynarodowej. Nie przyczyniły się natomiast konkretnie do realizacji polskich interesów. Znana była skłonność mojego poprzednika do szukania efektów wizerunkowych za wszelką cenę. Takim działaniem obliczonym na efekt było na przykład stworzenie w roku 2012 Polskiego Instytutu Dyplomacji, dublującego istniejącą już Akademię Dyplomatyczną, zadania Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych i zadania własne MSZ-u. Zarządzony przeze mnie audyt wykazał, że tylko 1/3 Polskiego Instytutu Dyplomacji z prawie 8 milionów była wydawana na działalność programową, czyli szkolenie pracowników MSZ. Resztę to koszty własne, koszty promocji ministra. Z tych powodów właśnie finansowego i dysfunkcjonalnego Polski Instytut Dyplomacji jest obecnie przekształcany. W kontekście chciałem zwrócić Państwu uwagę na pewną ciekawostkę. Otóż największe dwa wydarzenia tego roku, jakie stoją przed nami za kilka miesięcy, to szczyt NATO, który rozpocznie się na początku lipca, i Światowe Dni Młodzieży z udziałem papieża Franciszka. Otóż decyzja o tym, żeby przygotować szczyt NATO, została podjęta przez poprzedni rząd 27 października 2015 roku.
2 dni po przegranych wyborach. 2 dni po przegranych wyborach. Decyzja o tym, żeby organizować Światowe Dni Młodzieży z udziałem Franciszka, nigdy nie była podjęta, bo w ogóle nie zakładano, że rząd będzie to organizował. Zakładano, że będzie to wymiar samorządowy w Krakowie. Chcę odnieść się teraz do zasobów, którymi dysponuje polska polityka zagraniczna. Są one z oczywistych względów ograniczone. Po 6 miesiącach w MSZ jestem przekonany, że w przeszłości nie były one wykorzystywane optymalnie. Do grudnia 2015 roku zamknięto 13 ambasad, głównie w Azji, Afryce, czyli na kierunkach biznesowych. Z jednej strony zakładaliśmy i krzyczano hasła Go Africa, Go Iran, Go Asia i jednocześnie zamykano placówki w tamtym regionie. W tamtych latach ubyło też 18 konsulatów polskich, czyli mimo rosnącej emigracji polskiej, ponad 2 miliony Polaków w ostatnich latach wyjechało z Polski. Konsulaty zamykano. Zamierzano w Wielkiej Brytanii, w Irlandii, jedź pan tam, tak, otwierano. Zamierzone oszczędności kadrowe, finansowe nie zmaterializowały. Niech pan posłucha chwilę, bo niech pan posłucha. Zamierzone oszczędności kadrowe i finansowe nie zmaterializowały się, gdyż etaty zlikwidowane najczęściej placówek przenoszono do innych placówek. W MSZ próbowano radykalnie zmienić tryb obiegu informacji. Powstał niesławny, zacinający się, niefunkcjonujący elektroniczny obieg dokumentacji. Postawiono na szybkość przekazu kosztem bezpieczeństwa. Wbrew opinii służb wprowadzono sławny system telefonów, który nie gwarantuje żadnego bezpieczeństwa przekazywanych informacji. Równocześnie w latach 2007-2015 zlikwidowano punkty szyfrowe w 59 placówkach zagranicznych Polski. Polscy dyplomaci zarządów Radosława Sikorskiego w pewnym sensie oduczyli się pisać treściwych, niejawnych, pogłębionych materiałów analitycznych. Byli rozliczani z czego? Tweetów. Tweetów. Drastycznie ograniczono możliwości techniczne przekazu informacji niejawnych, a dodatkowo kierownictwo MSZ wielokrotnie ostentacyjnie okazywało, że wie lepiej, jak jest i oczekuje przede wszystkim fajerwerków, efektów wizerunkowych, świecidełek, o których dziś mówiła pani premier. Co gorzej, dyplomatów zawodowych zmuszano do tego, aby brali udział w publicznych debatach politycznych i szermierce z politykami opozycji.
Rozliczano ich z tego, czy publikują artykuły, czy korespondują, czy obrażają, czy są włączeni w propagandę rządu. Obecnie odtwarzamy łączność szyfrową z placówkami i zmieniamy kulturę pracy. Dzięki zarządzonym audytom i kontrolom odkryłem sporo przykładów niegospodarnego zarządzania mieniem Skarbu Państwa i środkami finansowymi. Kilka przykładów. W imieniu Skarbu Państwa MSZ stał się za 22 miliony złotych właścicielem byłej rezydencji jednego z ambasadorów w Warszawie. Jest to budynek, który w obecnym kształcie zupełnie nie odpowiada naszym potrzebom. Praktycznie musi być wyburzony. Inny przykład. Podobnie w niejasnych dla nas okolicznościach doszło do zamiany zmodernizowanego niedawno budynku przy ulicy Tynieckiej na zrujnowany obiekt znany pod nazwą Scena 2000. Tam z kolei planowano budować biurowiec dwukrotnie wyższy niż pozwala na to lokalny plan zagospodarowania przestrzennego. Wskutek niedecyzyjności swojego kierownictwa MSZ stracił również możliwość dalszego korzystania ze sławnego pałacyku Foksal, co na dziś oznacza brak własnej przestrzeni recepcyjnej. Także w przypadku inwestycji zagranicznych mieliśmy do czynienia z nieprzestrzeganiem obowiązujących procedur i brakiem właściwego nadzoru ze strony centrali. Najwyraźniej widać na przykładzie niemocy do realizacji budowy nowej ambasady RP właśnie w Berlinie. Na cały projekt Berlin wydano dotychczas 19 milionów złotych, ale co najmniej połowa tego to koszty niedecyzyjności. Mam tu jednak dobrą wiadomość. Rozbiórka obecnego gmachu straszącego przy Unter den Linden w Berlinie została rozpoczęta. Jesienią tego roku rozpocznie się budowa nowej ambasady. Mówiąc o nieracjonalności, trzeba wspomnieć o nieracjonalności zatrudnienia. W centrali MSZ na placówkach w listopadzie 2007 roku, wtedy kiedy odchodziłem, pracowało około 2,5 tysiąca pracowników. Na koniec 2015 roku ponad 3 tysiące, z czego ponad 100 to tworzona od roku 2012 służba ochrony i kontaktu. Ewidentnie mamy tu do czynienia z negatywnymi skutkami decyzji podjętej na początku 2012 roku przez ówczesnego ministra spraw wewnętrznych o zaprzestaniu realizowania przez BOR zadań ochronnych w 22 placówkach zagranicznych.
Była to decyzja tym bardziej niezrozumiała, że ochrona placówek zagranicznych RP jest jedną z podstawowych funkcji ustawowych w zadaniach BOR-u. A przecież o wzrastającym zagrożeniu terrorystycznym było już wiadomo. Dziś stopniowo przywracamy ochronę BOR-u na placówkach. Ten wzrost zatrudnienia w MSZ tylko po części wynika z skali nowych zadań. Ich liczba i zakres wzrosły w ostatnich latach rzeczywiście znacząco. Jednak niepokój budzą proporcje między personelem dyplomatycznym, merytorycznym, a personelem administracyjno-pomocniczym w centrali. W ostatnich latach mamy też do czynienia z bezprecedensowym wzrostem zapotrzebowania, wbrew temu, co mówią koledzy, na usługi konsularne dla Polaków mieszkających na stałe lub czasowo za granicą. To jest emigracja, to jest rosnąca turystyka. Widzimy większe oczekiwania dotyczące naszego wsparcia dla środowisk nowej emigracji, dla szkół polskich, polonijnych za granicą. Szczególne potrzeby widzimy na wschodzie, ale i zachodzie. Tutaj przykładem jest Wielka Brytania. Dokonujemy przesunięć etatowych między placówkami, by lepiej odpowiadać na te potrzeby. Poprzedni resort tego nie uwzględniał. Osobną kwestią jest pomoc w sytuacjach nadzwyczajnych, na przykład zamachach terrorystycznych, co niestety zdarza się coraz częściej, czy klęsk żywiołowych. Staramy się, by struktura centrali MSZ rozmieszczenia placówek była dostosowana do zmieniających się potrzeb. Po dwóch najważniejszych wydarzeniach tego roku, wspomnianym już szczycie NATO i Światowych Dniach Młodzieży, planujemy istotne zmiany w strukturze MSZ. O autorytarnym zachowaniu narcystycznym poprzedników nie będę już wspominał. Dodatkowe powstające w MSZ zarządzenia wewnętrzne po części paraliżowały resort, miast ułatwiać pracę, a różne dokumenty, tak zwane dobre praktyki, na przykład kadrowe, były od początku stosowane wybiórczo, co powodowało swoistą schizofrenię wśród pracowników. Szczególnie widoczne to było w polityce personalnej, która nie była podporządkowana zapewnieniu realizacji zadań polskiej polityki zagranicznej. Przykładem niech będzie mechanicznie przeprowadzone wartościowanie stanowisk, ignorujące zapis artykułu 9 ustawy o służbie zagranicznej, stanowiącego, że stopnie dyplomatyczne są jednocześnie stanowiskami pracy. To się zmienia i będzie dalej zmieniać. Na koniec chciałbym jednak powiedzieć, proszę Państwa, że poprzednicy przyczynili się wydatnie do poprawy służby zdrowia. Otóż w roku 2009 Ministerstwo Spraw Zagranicznych zakupiło za kwotę około 5 tysięcy złotych profesjonalny stół do masażu.
Ten stół został w roku 2014 wraz z swoim właścicielem przekazany protokolarnie oczywiście do Kancelarii Sejmu, by na początku roku 2016 wrócić do MSZ. Ostatnio stół został przekazany nieodpłatnie do jednej z państwowych placówek medycznych, do przychodni lekarskiej. Chwała fundatorowi.